Czołem ekipa. Dzisiaj jestem nad rzeką. Tak naprawdę nad rzeką, która wpada do mojego ulubionego zbiornika nokill. Pierwszy raz w tym sezonie z feederem. Cel leszcze. Na tym zbiorniku dla mnie cel leszcza to jest 70 cm. Każdy cieszy. 60 już bardzo cieszą, ale chciałbym w końcu złowić 70. W tym sezonie mam nadzieję, że mi się to uda i dzisiaj to zaczynam. Przyniosłem sobie już sprzęt. Zaraz będę się organizował dalej. Standardowo. Trzymajcie kciuka. Pierwsze branie. Minęło chyba już ponad godzinę tutaj łowię. Na białe robaki. Ale niestety ryba się spięła. Pech. Mały haczyk. A może wcale nie taki mały. To jest 12. Na przyponie 0,12. Rano jak tu jechałem, troszeczkę popadywał śnieg. Teraz znowu zaczyna. Jakieś 0 plus 1. I chyba tak będzie cały dzień. Taka była prognoza 2-3 stopnie max. Ale rano było słońce, teraz się zachmurzyło i tak pruszy takie coś. Wiatr, jak się zrywa, to jest zimno.
Ryby nie są za bardzo aktywne. Jakieś miałem obcierki. No i jedno branie takie właśnie, które zaciąłem. Ryba się spięła. Szkoda. Na początek rzuciłem kilkanaście takich większych koszyczków. Wziąłem sobie dzisiaj szklanki. Ale takich największych koszyczków, jakich miałem, rzuciłem, nie wiem, z 15. I łowię takimi raczej większymi koszykami. Dorzucam. Co ciekawe, na czerwonego robaka próbowałem. Nie miałem brań. Na ochotkę z białym nie miałem brań. Na kukurydzę miałem dwa trącenia. No to moczę tą kukurydzę jeszcze. Może akurat dzisiaj będzie kukurydza jeszcze skuteczna. A to branie było na dwa białe robaczki. Ale trzeba było na nie trochę poczekać. Po tej spiętej rybie sobie donęciłem. Dodałem też więcej mięsa, więcej robaków, więcej ochotki haczykowej do nęcania. Bo na pierwsze zanęcanie w zanęcie była tylko z mięsa, był tylko jokers. I czekałem na pierwsze branie ponad godzinę, prawie półtorej godziny. Dlatego po spiętej rybie, jak przez 15-20 minut prawie nie miałem brania, stwierdziłem, że sobie po prostu donęcę. Już miałem jakąś ocierkę pierwszą. Trzymajcie kciuka. W zeszłym roku mi się tutaj sprawdzało łowienie na pinki, fluo pinki, dlatego pieczywko fluo dodawałem. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to tutaj gdzieś wrzucę zakładki z moich zeszłorocznych wędkowań. Tam były dwa filmy chyba wrzuciłem. No i podchodziły ryby, tych brań było więcej. Pojawiały się szybko, po kilku, kilkunastu minutach. Dzisiaj jestem w trochę innym miejscu, bo na przeciwległym brzegu. I już na rzece, troszeczkę wyżej, nie na jeziorze. Aczkolwiek wtedy też łowiłem w korycie rzeki. Może też to, że jest teraz zimniej. Wtedy to był koniec lutego, początek marca i chyba końcówka marca na tych dwóch filmach. A teraz jest 7 marca, ale jest ochłodzenie od kilku dni. Na tamtym brzegu, tam gdzie łowiłem w zeszłym roku, od tego roku jest strefa ochronna, nie wolno łowić. To też dobrze dla tego jeziora. Mimo że to jest nokill, trzeba rybę chronić i dać jej trochę więcej miejsca. Jest, ale delikatne branie.
Ale delikatnie. I się spięła. Nie, te haczyki są beznadziejne. Kolejna spinka. Niestety, owner, haczyki ownera do dupy. Po prostu do dupy. Uff. Owner Shinta. Do dupy haczyki. Łowię żyłką, miękki kij. Hamulec popuszczał, a haczyk puścił rybę. Widzę, że jest lekko rozgięty. Te haczyki może są dobre na płotki, ale nie na leszcze. Nie, no mam mocniejsze haczyki, ale na żyłce 16. Nie wiem, czy to mi nie wyzeruje branie już całkiem, ale nie mam innego wyjścia. Chyba się ruszyły, woda zaczęła płynąć. Wcześniej nie płynęła. Teraz chyba miałem drugie branie. Też bardzo delikatne. Coś wam pokażę. Ile śmiecia teraz zaczęło płynąć. To przeszkadza w obserwacji brań, ale też ten śmieć płynie, a wcześniej nie płynął. Po prostu tutaj rzeka prawie że stała. Brań nie było. Teraz się ruszyła ta woda, pojawiły się brania, ale też zaczął płynąć syf, który przeszkadza. Konieczna była zmiana ustawienia wędek. Tak płynęło, że nie dało się. No teraz tak czy inaczej będzie. Ten lewy koszyczek jest lżejszy, prawy troszeczkę cięższy. Więc pewnie ten lewy będzie mi ściągał, czy inaczej.
Po 6 godzinach pierwszy leszcz. Pierwsze branie, 56 cm. Bardzo ciężki dzień dzisiaj. Bardzo trudny. Piękna ryba. Śliczna. Idę wypuścić. Taka niespodzianka. Miały być grube leszcze, a tutaj taka niespodzianka. Jazik, taki 40 plus. Nawet nie wiedziałem, że tu są. Są. Bardzo ładne. Zdziwiłem się, nawet mnie ucieszył. Tak jeszcze zerkam na szczytówki, ale już mam wszystko, że tak powiem, pozbierane, prawie wszystko. Kończę na dzisiaj. 7 godzin nad wodą. Tylko dwie rybki udało się wyholować. Miałem 5 brań, 4 ryby spadły, jedno branie spartaczyłem. Także generalnie brania były, nie za dużo, ale udało się kilka wypracować, natomiast trzeba poprawić pewne elementy. Na pewno haczyki tutaj na leszcze muszą być mocniejsze. Być może mniej brań będzie dzięki temu, czy przez to, ale no nie mogą się te ryby spinać. Te haczyki, które mam, te małe ownery, one będą dobre, ale na drobne ryby, na płotkę. A tutaj trzeba jednak, jeżeli są takie ryby właśnie 1,5-2 kilo i większe, tutaj trzeba być nastawionym na grubo.
Co się udało, czego się nie udało? Generalnie to, co chciałem, to w jakiś sposób zadziałało, czyli ta zanęta, w jakiś sposób sobie zrobiłem robactwo. To dawało efekty. Brania były na białe robaki dzisiaj. Na ochotkę nie było, na czerwone nie było. Te ryby, które złowiłem i te brania, które miałem, to były po prostu na białe robaki. 2 bądź 3 na haczyku. To jest na pewno ewidentny wniosek. Druga sprawa, więcej brań miałem tutaj bliżej, czyli ze środka rzeki, tak jakby na 15 metrze. Aczkolwiek leszcza złowiłem z tej dalszej linii na 24 metry, co mam zarzucone, czyli tak jakieś 10 metrów od tamtego przeciwległego brzegu. Ale tamtych brań było zdecydowanie mniej. Więcej było tutaj, co prawda właśnie spinki urwane i tak dalej, ale tutaj z tego ze środka było brań więcej. Jak woda stała, czy tak jak teraz ledwo, ledwo płynie znowu, to tych brań tutaj w tej chwili nie ma. Oczywiście jest chłodno, jest przedwiośnie, jest jeszcze zimno, więc te ryby nie są tak aktywne, ale ewidentnie były dużo bardziej aktywne. Na te 7 czy 8 brań, które dzisiaj miałem, to 5 przypadało na te, nie wiem, 40 minut, kiedy woda zaczęła płynąć mocno. Co prawda wtedy się też ciężko łowiło, popłynęło bardzo dużo syfu, ale to był moment, to była to 5 minut, które trzeba było wykorzystać. Ja go nie wykorzystałem jak należy. Wykorzystałem częściowo, złowiłem dwie ryby i z tego się należy cieszyć. Pierwszy feeder przedwiośnia zaliczony, następne będą tylko lepsze. Trzymajcie się, do następnego.